Witam Was serdecznie na moim kanale dzisiaj. Witam Was w ten piękny, uroczy, jakże ulewny dzień po prostu. E, leję od samego rana, ciekawe jak u Was. E, nagrywam to we wtorek, jutro jest środa, jutro będzie publikacja, a przede mną, słuchajcie, leży masa drogeryjnych nowości. E, wszystko dostępne jest w różnych drogeriach, drogerie szaleją, wypuszczają nowości. Niektóre rzeczy nie będą stricte mega nowe, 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 bo mam tutaj rzeczy, które leżały i czekały na recenzję, ale nie przeciągając, zapraszam na dzisiejszy film.
That's the way he paid the rent. Working on the pole, that's the way she paid tuition. Better watch your soul, cause you know they trying to get.
Dociągnęłam Was odrobinę bliżej i dzisiaj e, zaczniemy od makijażu. Zauważyłam, że nie zrobiłam brwi, bo dzisiaj działam w niezwykłym pośpiechu, bo od rana miałam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia. E, słuchajcie, i postanowiłam, że nagram drogeryjne nowości, ponieważ wiem, jak lubicie ten temat. Lubicie, jak jest drogeryjnie tanio, taniej, najtaniej, ale czy dobrze, to się dzisiaj okaże, więc e, zrobię moje brwi bardzo szybko, widzimy się za sekundę. No dobra, jak widzicie, brwi mam przygotowane, baza położona na powieki i słuchajcie, według was, waszego sondażu, który przeprowadziłam na Instagramie, bo nie byłam zdecydowana tak w stu procentach, którą paletkę dzisiaj testujemy, wyszło, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt nie możecie też się zdecydować, więc myślę, że będę musiała podjąć tą decyzję po prostu sama. I wybiorę chyba Kobo Sumertime Vibes, jest to najnowsza paleta w drogerii, która kosztuje, z tego co widziałam, około pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a obecnie teraz w tym momencie jest na promce pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I paletka prezentuje się w ten sposób, ma takie właśnie fiolety, troszeczkę borda, brązy, które tutaj fajnie nas... Muszę Wam powiedzieć, że sprasowanie cieni Kobo, szczególnie w transporcie, jak się te palety dostaje, są dosyć problematyczne. Zawsze jakiś cień musi być uszkodzony. Już go sobie ugniotłam paluchem. Na razie tak, żeby móc go przetestować, ale no tak, mam spirytus salicylowy, potem sobie to usztywnię. Mamy tutaj trzy cienie, które są e, błyszczące. Już Wam je pokazuję, jak to wygląda. No i ten, tak to wygląda. Takie idealne, słuchajcie, na co dzień. Oraz sześć cieni matowych, też Wam je oczywiście pokażę, jak wyglądają.
Was cool right before it hit the fence.
Jak już widzieliśmy kolorystykę, no to teraz przejdziemy do malowania. E, zacznę, słuchajcie, od tego najbardziej agresywnego kolorku. To jest taki fiolet, ale z bardzo różową nutą, z taką ciepłą, powiedziałabym, nutą.
Way she paid tuition.
Wiem, jak lubicie, jak mówię o pędzlach, więc jest to Boho Beauty i jest to z dwieście dwa.
I let my heart bleed on my sleeve through microphones. I'm trying to right my wrongs by writing out my wrongs. Ran through a check, cause it's hard to live off bread alone. So if you see me slipping, yeah, yeah, let me know. Cause it ain't the end of times yet, I know, but it's getting close. Yeah, I need my space to breathe, that's why I be going.
Fiolecik i tym razem biorę pędzel Boho też, e, numer dwieście siedem, taki ołówkowy.
Nah, nah, no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul.
Wezmę sobie teraz ten przygaszony bardziej fiolet.
They thinking I'm bluffing, but I promise I do it. That K got a drum, like murder and booming. Sending you vert if I get my little Uzi. They thinking I'm crazy, I'm gon' see you the haters. People I'm saying, get what I'm painting. A picture big, I call it little baby. If I'm on the board, then we playing chess. If you on my
Ok, biorę sobie teraz ten ciemniejszy róż.
forty-five seen real traffic. That's Dallas, Texas. My little partner called a body for a Maserati. He told him get up out the car, hit him with the shotty. That twelfth gauge gave him life in the twelfth grade. I tried to write him, but we ain't on the same page. I caught him slipping. I just had to let him know.
I ostatnim kolorem będzie ten najjaśniejszy róż w paletce, chociaż uważam, że on odcieniami się bardzo niewiele różnią. Zobaczymy, czy ta różnica będzie dostrzegalna.
Oh, I can't let him take my soul. Nah, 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 no. I can't let him take my soul. Nah, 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 no.
Ok, proces cieniowania sobie skończyłam i tutaj delikatnie oczyściłam jeszcze tą przestrzeń, e, delikatnie korektorem i też to z Wami zrobię. Biorę sobie odrobinę korektora. W ogóle chcę Wam powiedzieć, że ten korektor z Kobo jest naprawdę petarda. Ja go uwielbiam mieszać z bazą Inglota. On się u mnie sprawdza pod tym względem rewelacyjnie. Pędzelek pre-, bardzo precyzyjny, jest to Hulu P sto dwadzieścia dwa.
See, we was cool right before he hit the fence. But he hit the fan when I got him down at a pinch. But I took a break, I had to leave and go get cleansed. God forgive me for all my sins. I can't say these cause my last name ain't Kent. Cooking on the stove, that's the way he paid the rent. Working on the pole, that's the way she
I też pojawiły się takie Extremely Sparkles My Secret, e, bardzo takie foliowe, błyszczące cienie. Ja tutaj ten musiałam usztywnić, bo mi się też w paczce, e, P R-owej rozwalił. Przepiękne kolory, słuchajcie, chcę Wam je, e, pokazać, e, jak one się prezentują. Słuchajcie, od góry to jest jedynka, potem mamy czwórkę, trójkę, piątkę i ósemkę.
Oh, I can't let him take my soul.
Nah, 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 no.
Ja sobie rozłożę glitter primer od Pierne.
Nah, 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 no. Oh, I can't let
Zacznę sobie od tego numeru pięć.
nah, no. They thinking I'm bluffing, but I promise I do it. That K got a drum, like murder and booming. Sending you vert if I get my little Uzi.
I żeby wprowadzić odrobinę kontrastu, wezmę sobie trójeczkę.
People I'm saying, the picture big, I call it little baby. If I'm on the board, then we playing chess. If you on my way, you gon' need a vest. Act big, you might get stretched. All your gun talk, I ain't impressed. My forty-five seen real traffic. That's Dallas, Texas.
Okej, wyszło w ten sposób po oczyszczeniu oczu. Myślę, że mogę śmiało przejść na dolną powiekę. Dzisiejszy makijaż jakiś taki skomplikowany. Idzie mi jakimś skomplikowanym tokiem. Ostatnio się pytaliście mnie, czy używam bazy na dolnej powie- na dolną powiekę. Tak, używam. Kładę cieniutko samą bazę z Inglota pędzelkiem syntetycznym.
Nah, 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 no. Oh, I can't let 'em take my soul. Nah, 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 no. I can't let 'em take my soul. Nah, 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 nah,
I w wewnętrznym kąciku położę ten najjaśniejszy pigment, który delikatnie opalizuje na
I can't let 'em take my soul.
niebiesko.
Oh, I can't let 'em take my soul. I can't let 'em.
Biorę swoją kredkę z Glam Shopem i to jest Artysta Odcień i dam ją na linię wodną.
Nah, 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 no.
Dzisiaj będę, słuchajcie, kleić sobie kępki Klawiera V-Shape. Ja uwielbiam je w rozmiarze czternaście i zaczynam od nich, by zdefiniować kształt oka. Ciągle dostaję te same pytania, ale powtórzę po raz setny, jaki klej uwielbiam do tej metody. Są to kleje w pędzelku duo. Czy czarny, czy zielony, nie ma znaczenia. Chodzi o to, że te kleje zastygają dosyć szybko
Right my wrongs by writing out my wrongs.
i wygląda to tak, że ja sobie delikatnie podmalowuję moje rzęsy, które są wcześniej utuszowane.
See me slipping, I'm jet, I know I was getting close.
I zaczynam od wyklejania.
Ghost. I ain't trying to stay up on that wide road. Cause I can't let 'em take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let 'em take my soul. Nah, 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 no. I can't let 'em take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let 'em take my soul. Nah, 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 no. They thinking I'm bluffing, but I promise I do it. That K got a drum, like murder and booming.
No dobra, słuchajcie, makijaż oka jest gotowy. Nie wiem, czemu dzisiaj mi to tyle schodziło, ale czasami mam takie dni, kiedy lubię się pobawić w maksymalną precyzję i muszę osiągnąć ten stan własnego zadowolenia, <laughs> czy coś w tym stylu. No i szczerze przyznam, że podoba mi się to, jak to wygląda. E, szczególnie kocham kępki po prostu klejone metodą od spodu. Uważam, że one dopełniają e, makijaż i mają tą idealną długość, wiecie, o co chodzi. Dobra. Podkład, który sobie dzisiaj przetestuję, to też jest marka Kobo i mamy tutaj Fit Perfection Long Lasting Foundation. Ja go wzięłam w odcieniu pięć Line Beige. Ma taki bardzo ładny, piaskowy kolorek.
Nah, nah, no. Oh, I can't let him take my soul. Nah, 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 no. I can't let him take my soul.
Ma dosyć solidne krycie i jest dla mnie za jasny niestety, ale był to numer pięć najciemniejszy.
I can't let him take my soul.
Ale krycie to on ma naprawdę solidne.
Oh, I can't let him take my soul. Nah, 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 no. See, we was cool right before it hit the fence. But it hit the fan when I got him down at pinch. But I took a break, I had to leave and go get cleansed. God forgive me for all my sins. I can't say these.
Pierwsze takie wrażenie to jest to, że ten produkt, słuchajcie, bardzo szybko zastyga, ma dosyć potężne krycie. Powiedziałabym, że jest to pełne krycie, naprawdę taki full cover. Tego się kompletnie nie spodziewałam, nie wiem czemu założyłam sobie w głowie, że będzie to podkład o średnim stopniu krycia. Ma on w sobie właściwości na pewno matujące i ściągające sebum, bo to już jest wyczuwalne w centralnej części twarzy. Trzeba z nim pracować dosyć szybko, żeby uzyskać równomierność. No, powiem Wam, że jestem bardzo zaciekawiona tym produktem. Dajcie znać, co Wy sądzicie na ten temat, czy używałyście ten produkt. No, szczerze powiem, że podoba mi się. Podoba mi się. Przy... To jest jedna warstwa w ogóle podkładu, e, która dała mi pełne, pełne krycie. Korektor. Korektor będzie to też jeden z takich moich ulubionych drogeryjnych ostatnio, e, z Bell Hypoallergenic Aloe i to jest ten ciemniejszy odcień. Dam go już niewiele, tylko tyle, żeby tutaj o sobie poradzić z wyrównaniem tego koloru i tak będę się wspomagać pędzelkiem bliżej makijażu.
All your gun talk, I ain't impressed. My forty-five seen real traffic. That's Dallas, Texas. My little partner called a body for a Maserati. He told him get up out the car, hit him.
Produkt do rozświetlania będzie w sticku, jestem też go bardzo ciekawa, jest to Makeup Obsession by Makeup Revolution. Ja go mam w odcieniu, słuchajcie, nie mam pojęcia jakim.
There's certain things I could probably let
Dobra, zobaczmy kolor. Dosyć zbity jest ten stick. I nie wiem, czy uzyskam nim takie glow, jak lubię. Jest on dosyć tępy pod palcem. Boję się przeciągnąć po twarzy, ponieważ podkłady bardzo mocno kryjące mają to do siebie, że niestety, ale może być problem. Dosyć taki specyficzny produkt, który tego takiego bardzo obsesyjnego, mocnego glow tutaj na skórze nie daje. Struktura jest bardzo ciężka tego produktu. E, powiedziałabym, że nawet trochę przyciężka. I szczerze widzę delikatne glow, ale produkt ten jest bardzo ciężki w swojej konsystencji i trochę podkreśla strukturę skóry, co średnio, średnio mi się podoba. Tutaj on się znajduje, tutaj on się nie znajduje i tutaj mamy taką dosyć cieńszą tą strukturę niż na chwilę obecną tutaj, no ale dobra. Z drugiej strony też go damy, żeby wyrównać tutaj te czakry. Gdyby on był bardziej kremowy niż taki tłusty? Coś w tym stylu. Trochę ta konsystencja nie do końca mi tutaj odpowiada. Mam tutaj róż w kremie z Bell. To jest ta taka nowa seria dostępna, słuchajcie, w Biedronce i on zapowiada się bardzo ładnie. Po swatchu jest nawet fajny, kolor też mi się mega podoba. Dobra, spróbujemy gąbką.
See the haters. People I'm saying get what I'm picture big, I call it little baby.
Tak wygląda kolor.
If I'm on the board, then we playing chess. If you on my way, you gon' need a vest. Act big, you might get stretched. All your gun talk, I ain't impressed. My forty-five that's Dallas, Texas.
Taki dosyć rozświetlający też.
My little partner called a body for a Maserati. He told him get up out the car, hit him with the shotty. That twelve gauge gave him life in the twelfth grade.
Jest on dla mnie trochę przyjasny.
We ain't on the same page. I caught him slipping. I just had to let him know.
Przy tej mojej obecnej karnacji ciężko jest dobrać produkty.
Ain't the end of times yet. I know, but it's getting close. These demons really out to get you, so you better guard your
Jest ładny, taki odświeżający ma ten kolor.
let go, but I can't let
Nakładam go nawet trochę wyżej też na linię tego rozświetlacza, by połączyć tę konsystencję ze sobą i nawet go da się budować. Ładny taki świeży efekt daje i nie rozwarstwia podkładu. Fajnie to wygląda. Ok, dzisiaj nie mam kremowych bronzerów, bo będę chciała przetestować jeszcze też sama, nie podjęłam decyzji, a za chwilę będę musiała podjąć, ponieważ mam i Paese i mam i Kobo, ale dzisiaj chyba już dużo było Kobo i chciałabym zdecydowanie wypróbować Paese, ale zanim Paese, słuchajcie, to mam puder W sumie to dwa pudry, też z marki Kobo, bo dosyć sporo ostatnio nowości u mnie zaległo właśnie z tej marki drogeryjnej. Bake It Setting Powder oraz Long Lasting Super Matte Powder i chciałabym tych dwóch pudrów dzisiaj użyć. Baking Powder jeszcze nie używany, nowiuteńki. Użyłabym w okolicy właśnie pod okiem, żeby zobaczyć, jak on się będzie sprawdzać.
I learned my right from wrong on a song. I let my heart bleed on my sleeve through microphones. I'm trying to right my wrongs by writing out my wrongs.
Ok, ma on bardzo taką e, konkretną konsystencję, ma bardzo dużo koloru w sobie, przez co e, może budować strukturę. Zdecydowanie mm, wybieram zawsze dużo lżejsze w swojej konsystencji pudry. Ten jest zdecydowanie jednym z tych cięższych produktów, szczególnie na okolice pod okiem. Więc trzeba dozować umiejętnie. Zrobimy sobie jeszcze bake mimiczny.
But I promise I drum like murder and booming. Sending you vert if I get my little Uzi.
Natomiast słuchajcie, ten drugi puder matujący dam w strefie czoła.
Baby, if I'm on the board, then we playing chess. If you on my way, you
Już tutaj aplikuję pędzlem.
gun talk, I ain't impressed. My forty-five cent beer
I on już jest dużo lżejszy.
called a body for a Maserati. He told him get up out the car, hit him with the shotty. That twelve gauge gave him life in the twelfth grade. I tried to write him, but
Czas przejść do Paese, bo szczerze to wszyscy już zdążyli przetestować, a ja jeszcze nie. <laughs> Mam tutaj produkt, który nazywa się Self Glow i mamy tutaj w odcieniu Medium. Może ten medium będzie wystarczający. Tutaj są też rozświetlacze, które dzisiaj użyję. Ultra. Oraz jest tutaj light i light chyba będzie dla mnie za jasny. Może zacznę, słuchajcie, od rozświetlenia, bo zawsze staram się zacząć od tego rozświetlenia. Pomieszam sobie te dwa kolory. Zobaczmy, jak to wygląda. No, potężny błysk.
oh, I can't let him take my soul. Nah, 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 no. See, we was cool right before it hit the fence, but it hit the fan when I got him down at pinch. But I took a break, I had to
No to się nazywa glow. I to potężne.
I can't say these, cause my last name ain't Kent.
Jest szklanka. No dobra, rozświetlacz petarda. Czas na bronzer. Wezmę medium zdecydowanie i też zmieszam te dwa kolory ze sobą. Dosyć solidnie się pylą.
Right my wrongs by writing out my wrongs. Ran through a check.
Nie wiem, czy będzie widać. Może ten ciemniejszy.
Yeah, yeah, let me know. Cause it ain't the end of times yet. I know, but it's getting close. Yeah, I need My space to breathe. That's why I be going ghost. I ain't trying to stay up on that wide road.
Teraz nie wiem, co się nagrało, a co się nie nagrało. Czas na usta było, więc na wszelki wypadek powtórzę to wszystko. Czas na usta i mam dwa produkty od Makeup Revolution, to jest Makeup Revolution x Bratz. E, I obrysowałam sobie, słuchajcie, moje usta tą kredką w odcieniu Jade.
They thinking I'm bluffing.
I muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo,
Like murder and booming. Sending you vert.
bardzo precyzyjna jak na taką grubą kredkę.
I'm gon' see you the haters.
Spokojnie możemy sobie całe usta pomalować. I tak w ogóle bardzo ładny kolor pasuje do tego make-upu. I na koniec wezmę sobie błyszczyk, może też w tym różowym odcieniu. Też mamy tutaj taką krówkę dużą.
That twelve gauge gave him twelfth grade.
Mm.
I tried to write him,
Ładny. Miętowy. A, mm, powiększające usta. Mm, piecze.
Demons really out to
Mm. Okej, słuchajcie, czas na dzisiejsze podsumowanie, jak mi się pracowało tymi drogeryjnymi nowościami. Um, zacznijmy od palety Kobo, um, którą sama wybrałam, ponieważ i tak Was poprosiłam o to, żebyście mi pomogli w wyborze, ale no niestety do momentu, aż siadłam do kamery, było bardzo wyrównanie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nawet nie wiem, czy się teraz przechyliło, czy nie. W sumie możemy to sprawdzić. W sumie możemy to sprawdzić, czy się przechyliło, czy się nie przechyliło. E, nadal jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc tak jak widzicie, podjęłam decyzję sama i słusznie. Zdecydowałam się na nowości z Kobo, ponieważ bardzo dużo w ostatnim czasie tych nowości z Kobo mi się nazbierało, co nie znaczy, że tej drugiej palety też dla Was nie przetestuję, choć bardzo zbliżone są kolorystycznie, ale też jestem jej bardzo ciekawa. Co do paletek Kobo, wiecie, że ja jakość cieni Kobo bardzo lubię, choć rzadko testuję nowości Kobo na kanale, to Kobo cały czas zaskakuje nowymi e, paletkami. Powiem tak, ta paletka nie jest dla mnie odkrywcza kolorystycznie, ale widzę, że Kobo trzyma się tej bardzo dużej granicy bezpieczeństwa. Taka profesjonalna marka drogeryjna, która nie szaleje tutaj z odcieniami, ale wiem, że Wy kochacie tego typu odcienie, wiem, że Wy lubicie tego typu odcienie, wiem, że bezpieczne tony są sprzedażowe, bo na, mówmy o tym wprost, są to tony sprzedażowe. Paleta jest bardzo dobra jakościowo, świetnie mi się nią pracowało, cienie się świetnie łączyły ze sobą, e, choć wybrałam dzisiaj sobie, nie wiem, jakoś tak e, w mojej głowie wszystko szło bardzo po mojej myśli, to dzisiaj właśnie jakoś tak zawsze jak się zaczynam bawić w cut crease'a i tego typu rzeczy, to schodzi mi trochę czasu i założyłam sobie dzisiaj krócej na ten makijaż, a niestety zeszło mi się ze dwie trzy godziny. No ale trudno, efekt e, myślę jest tego warty, bo fajnie to wyszło. Podoba mi się takie jesienny cut crease smoky, takie no naprawdę spoko. Paletka jest naprawdę świetna, jeśli macie ochotę, no to ona kosztuje tam w granicach sześćdziesięciu złotych, e, obecnie na promce chyba pięćdziesiąt cztery złote. E, bardzo jestem na tak. E, co ja tutaj dalej mm, testowałam?
w tych wszystkich tutaj nowościach. Czekajcie, bo było to, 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 to. Nie, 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 nie było jakoś tutaj, słuchajcie, hmm, chyba już na oczach wszystko, więc przechodzę do podkładu. Bardzo mnie zaskoczył ten produkt. Bardzo mnie zaskoczył ten produkt. Ten produkt gdzieś tam w mojej głowie było, że jest to produkt, który będzie miał lżejsze krycie. Jest to podkład bardzo mocno kryjący. E, tu, tu miałam chyba największe zaskoczenie. Szkoda, że ta piątka nie jest ciut ciemniejsza. E, gama kolorystyczna niestety pozostawia w dalszym ciągu wiele do życzenia, jeśli chodzi o markę Kobo. E, a życzyłabym sobie, żeby powstawały trochę bardziej oliwkowe i ciemniejsze tony, bo jak marki drogeryjne tworzą podkłady ciemniejsze, to one wszystkie nazywają się honey albo są bardzo, bardzo mocno ciepłe i potem ciężko jest się właśnie jakby dostosować. Ja w okresie, kiedy jestem bardziej opalona, no to mam trochę problem właśnie z odcieniami podkładu. Natomiast, no tak jak wszyscy mówią, ok, możemy kupić sobie przyciemniacz i możemy sobie go użyć i bla bla. Natomiast no jak ja kupuję podkład, to podchodzę tak jak każdy konsument, czyli oczekuję, że ten podkład będzie choć trochę trafiony do mojego koloru skóry. Podkład ten był za jasny, na szczęście udało mi się tutaj te nierówności kolorystyczne wyrównać bronzerem i jest ok. Natomiast no ciutkę ciemniejszy i bardziej oliwkowy naprawdę by się przydał, bo ja na przykład wolę przyciemniać podkład podkładem, a nie przyciemniaczem. Wtedy mam pewność, że formuła podkładu nie ulegnie zmianie, więc to taki, taki niuans ode mnie delikatny tutaj w tym kierunku. Nie będę oceniać tego korektora z Bell, bo ja już go oceniałam, naprawdę mi się z nim świetnie współpracuje. Jestem na razie nim na tyle zachwycona, że gdzieś tam na bok położyłam Catrice oraz Tarte i cały czas na razie testuję i przyglądam się tym produktom. Dwa pudry dzisiaj testowałam. Puder też oba z Kobo, jest Bake It Setting Powder, który nie będzie moim ulubionym pudrem. Ja lubię dużo lżejsze konsystencje. Lubię, gdy puder leży cienko w okolicy mojego oka, ponieważ ja już mam oko, które ma swoją strukturę. I jeśli ja położę taki Bake It z mocnym coverem, bo jest to puder bardzo mocno kryjący, w okolicy pod moim okiem, to mam takie wrażenie, że robi się delikatne ciasteczko w okolicy oka. Nie będzie to produkt, który będę lubić, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo mnie pozytywnie zaskoczył ten puder, który jest matującym pudrem kompaktowym, który właśnie ma lekki kolor, jest on taki, bym powiedziała, bardziej transparentny i bardzo fajnie, szybciutko absorbuje właśnie ten sebum z twarzy. Ja po prostu nie lubię mocnego takiego, wiecie, cake krycia na mojej twarzy, bo czuję się po prostu, jakbym miała maskę. Ja jestem człowiekiem, który kocha średni stopień krycia z możliwością budowania tego krycia, ale no dlatego ten puder bardziej mi przypada do gustu w tym momencie i fajny taki do torebki, żeby zmatowić sobie strefę T i poprawić makijaż w ciągu dnia. I jestem na tak.
Co do tych produktów od Paese Self Glow, to dlaczego ja dopiero teraz to przetestowałam? Boże, jakie to jest genialne. No rozświetlacz, no come on. No jest naprawdę świetny, daje blachę na twarzy, ale myślę, że to jest efekt, który możemy dozować. Bardzo mi się podoba, jak się położył na tej kremowej konsystencji, e, którą położyłam, e, ponieważ no, nie miałam problemu, żeby go rozprowadzić, pomimo tego, iż jest to produkt, który jest mega intensywny. A bronzer? No dawno nie spotkałam tak świetnej konsystencji, z którą by mi się tak kremowo mm, pracowało, dokładało. No jest po prostu przepiękny kolor, bardzo mi się podoba, jestem zdecydowanie na tak. E, również dzisiaj leciały dwa kremowe produkty i to jest z Makeup Obsession, Makeup Revolution e, stick taki rozświetlający. No niby wszystko się zgadza, niby wszystko pięknie jest fajnie, ale jednak mm, on jest bardzo suchy w swojej konsystencji i niestety jeśli macie takie trochę strukturki, gdzieś tam e, drobne mm, rzeczy na twarzy, on... Cholera, klej się. E, on może niestety podkreślać e, wszelkie struktury, szczególnie w tej okolicy. Może być problem, żeby uzyskać taki efekt cieniutkiej, mokrej tafli, mokrej skóry. Trochę jestem na nie. Natomiast bardzo pozytywne zaskoczenie, choć ostrożnie do niego bardzo podeszłam, e, róż z Biedry, e, ten kremowy, no przepiękny kolor, przepiękny kolor. Tutaj jak na niego spojrzałam, mówię, aha, będzie za jasny, a jednak pozostawił taki delikatny efekt tego brzoskwiniowego, rozświetlonego policzka i bardzo mi się ten efekt podoba. Jestem zdecydowanie na tak. Za to bardzo przyjemnie zaskoczyły mnie te kredki z Makeup Revolution, z tej kolekcji Bratz. Bardzo fajne do torebki, żeby sobie szybko poprawić usta. Bardzo fajnie napigmentowane, ładnie leżą na ustach. Natomiast ja nie przepadam za błyszczykami, które mocno jarają usta, by uzyskać efekt plump, powiększenia. No nie wiem, to nie jest moja ulubiona formuła błyszczyku, choć kolor przepiękny, aplikator genialny. Tak sama formuła jakoś mnie tak odrzuca na kilometr, ale kolory naprawdę bardzo ładne i ładnie się to prezentuje na ustach, ale przez ten efekt pieczenia mam wrażenie, że to już wyschło i potrzebuje dokładki. Nie wiem, czy tak macie, dajcie znać w komentarzu. Słuchajcie, czy ja o czymś jeszcze dzisiaj zapomniałam? Mam nadzieję, że nie zapomniałam i że jednak przy, y, omówiłam wszystko, co chciałam w dzisiejszym filmie, jeśli chodzi o te drogeryjne nowości. E, kochani, pięknie Wam dziękuję, jeśli wytrwaliście do końca. E, poproszę kciuk w górę, zostaw subskrypcję, bo lecimy po dwieście tysięcy i strasznie się z tego powodu cieszę. E, no, jest to milowy krok, e, tak, dla mnie, do, taki do przestąpienia i będzie mi niezmiernie miło. Jeśli chcesz być na bieżąco, chcesz dostawać powiadomienia, kliknij, jak to się mówi, dzwoneczek, kliknij subskrypcję i zostań ze mną. Kochani, dzisiaj już będę kończyć. Pięknie Wam dziękuję za uwagę i do następnego.
Oh, I can't let them take my soul.
Trzymajcie się, hej!
Nah, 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 no.
See, we was cool right before it hit the fence. But it hit the fan when I got him down at pinch. But I took a break, I had to leave and go get cleansed. God forgive me for all my sins. I can't say these cause my last name ain't Kent. Cooking on the stove, that's the way he paid the rent. Working on the pole, that's the way she paid tuition. Better watch your soul, cause you know they trying to get it. Yeah, yeah. I learned my right from wrong on the song. I let my heart bleed on my sleeve through microphones. I'm trying to right my wrongs by writing out my wrongs. Ran through a check, cause it's hard to live off bread alone. So if you see me slipping, yeah, yeah, let me know.